Robert Kozicki, przedstawiciel Konfederacji Przedsiębiorców i Pracowników Województwa Podlaskiego. Co mają przedsiębiorcy wspólnego z branżą drzewną?
Witam serdecznie, szanowni państwo. Jako przedsiębiorca i mieszkaniec województwa podlaskiego oraz Stowarzyszenie Konfederacji Pracodawców i Pracowników apelujemy przede wszystkim o natychmiastową reakcję ze strony Ministerstwa Klimatu i Środowiska, przede wszystkim prowadzoną przez Henryk Kloskę, Paulinę, która definitywnie, można powiedzieć, nie podejmuje jakiegokolwiek merytorycznego dialogu z przedsiębiorcami z branży drzewnej, ale i również lokalnymi mieszkańcami. Przede wszystkim to, że szacuje się, że sama regionalna placówka tutaj obecna straciła w ubiegłym roku 60 milionów złotych na braku uzyskiwania drzewa, bo warto wspomnieć, dlaczego w ogóle tutaj dzisiaj jesteśmy. Masa ludzi, leśników, masa przedsiębiorców oraz zwykłych ludzi, którym jest na sercu los naszej instytucji, jaką jest Lasy Państwowe. Przede wszystkim dlatego, że w 2024 roku obecna minister Henrik Kloska wprowadziła zakaz pozyskiwania drzewa oraz wycinki i to przede wszystkim z niekorzyścią się przekłada na lokalnych przedsiębiorców, tartaki, jak i można powiedzieć i miejsca pracy. I teraz słuchajcie, jak to głosi stare polskie powiedzenie, mamy ciągnąć drzewo do lasu, teraz są firmy, które muszą sprowadzać drzewo o kilkaset kilometrów stąd. To jest hipokryzja. Gdzie jest ekologia? Ta sama pani minister jest tak samo również ministrem od klimatu, więc powinniśmy w tym kierunku pójść. Warto też wspomnieć to, że w dobie konfliktu na wschodzie taka instytucja, jaką są Lasy Państwowe, to przede wszystkim jest na pierwszej linii frontu i odpowiada za nasze bezpieczeństwo, bo zna teren, umie się posługiwać bronią i tak dalej. Nie powinniśmy na to w ogóle pozwolić. Słuchajcie, ostatnio nawet w Białymstoku miała miejsce też duża akcja odnośnie konsolidacji niezależnych zakładów opieki zdrowotnej z pogotowiami ratunkowymi, placówkami i co się okazało? Opór społeczeństwa, sanitariuszy i pracowników spowodował to, że zarząd województwa się wycofał. Również tutaj apeluję do wszystkich osób, nie odpuśćmy, nie pozwólmy na to, żeby były decyzje podejmowane ponad naszymi głowami, bez jakiejkolwiek merytorycznej dyskusji, bo tak naprawdę teraz mamy decyzje jednostronne ze strony ministerstwa, nie ma żadnego dialogu, a wbrew przeciwnie można powiedzieć, mówi się, minister obecna, że Lasy Państwowe prowadziły, można powiedzieć, rabunkową politykę leśną. To jest nieprawda. Tak naprawdę ja widzę tylko dwa rozwiązania. Albo obecna pani minister jest, można powiedzieć, zmanipulowana przez różnego typu środowiska ekologiczne, które uprawiają narrację, można powiedzieć, ratowania lasów, tak naprawdę kompletnie nie znają się na zarządzaniu lasami, albo faktycznie celowo chce zniszczyć tą instytucję. Wywnioskowałem tak, że celowo się robi tak, żeby Lasy Państwowe jeszcze dopłacały, można powiedzieć, do tego interesu i Lasy Państwowe wyszły z inicjatywą, żeby wyłączyć część powierzchni użytkowej z, można powiedzieć, produkcji, ale nie było na to odpowiedzi. Dlatego ja mówię jasno, jeśli ta dyskusja ma tak wyglądać, bądź w ogóle jej nie ma, obecna minister do dymisji, nie ma sensu prowadzenia jakichkolwiek rozmów z tą osobą, bo ona idzie jednokierunkowo w kierunku zniszczenia naszej instytucji, a my nie możemy pozwolić, żeby ta instytucja została zniszczona, bo to jest kilkusetletnia historia.